Witam Was dzisiaj serdecznie. Kolejny dzień, kolejne nasze spotkanie i kolejna aplikacja, z którą chciałabym Was zapoznać. Tym razem jest to Quizizz i jestem przekonana, że wszystkim Wam bardzo się ta aplikacja spodoba. Jeśli chcę zagrać w quiz, wystarczy po wpisaniu w przeglądarkę kliknąć Join a Game. Aplikacja zapyta Was o sześciocyfrowy dostęp do gry. Po wpisaniu tego sześciocyfrowego kodu trzeba będzie podać jeszcze swoje imię lub swój nick. Ja jednak powrócę do strony głównej, wejdę w stronę główną. Program mnie już w tym momencie zalogował, ponieważ jestem zarejestrowanym uczestnikiem Quizizzu. Mam kilka możliwości pracy z Quizizzem. Albo wynajduję quiz, który moim uczniom przeznaczę jako grę na żywo lub jako zadanie domowe. W grze na żywo podam kod tej gry, to jest strona dostępu joinmyquiz.com i kod gry. W momencie, kiedy pojawi mi się co najmniej dwóch uczestników, mogę rozpocząć grę. Każdy będzie pracował w swoim tempie, bez jakiejś większej presji. Uczniowie tę grę naprawdę uwielbiają i myślę, że Wy też będziecie od tej pory z niej często korzystać. Mogę także tę samą grę zastosować jako zadanie domowe. Jeszcze raz wybieram i teraz Assign Homework. Prawie 2 tygodnie mogę wyznaczyć uczniom do wykonania danego zadania, 27 dni, tym razem nawet dłużej niż 2 tygodnie. Zostało to w tym momencie wydłużone ostatnimi czasami i tak samo podaję, klikając Host Game, uczniom właściwie podaję tylko sześciocyfrowy kod dostępu do tej gry. Inną opcją korzystania z tego programu, z tej aplikacji jest utworzenie nowego quizu. Nadam temu quizowi nazwę.
Wybiorę temat, a następnie albo będę tworzyć ten quiz od zera, tworząc poszczególne pytania, albo mogę teleportować pewne pytania już z tych quizów, które są gotowe. To pytanie spodobało mi się. Pytanie o stolicę. Z kolejnego quizu mogę wybrać pytanie o liczbę mieszkańców. W tym momencie mój nowy quiz ma 3 pytania. Mogę je oczywiście edytować za każdym razem i muszę wcisnąć na końcu wykończ quiz. Proszę nie zwracać uwagi na tłumaczenie, ponieważ tak naprawdę tę aplikację obsługuje 2 lub 3 osoby w Stanach Zjednoczonych, zatem te tłumaczenia na dany język nie do końca są tutaj ewidentnie właściwe. Jeszcze kilka detali, kilka szczegółów odnośnie. Mogę tutaj tego quizu, mogę tutaj dołączyć zdjęcie. Zapisujemy. Muszę wybrać, dla jakiego to jest i zapisać. To jest to minimum. W tym momencie mamy już quiz utworzony, powinnam go gdzieś zapisać. Ja oczywiście ten quiz za chwileczkę usunę, ponieważ, moi drodzy, nie chciałabym tutaj zaśmiecać tego internetu. Szkoda tworzyć quizy, które już są gotowe w tej aplikacji. Wszystkie, które quizy przeglądam, które mi się podobają, zapisuję do moich kolekcji. Dlatego po pewnym czasie zgromadziłam już tyle quizów, że no, często korzystam właśnie z tych gotowców. Po zagraniu pojawiają mi się także raporty. Proszę zobaczyć, to są z tych ostatnich naszych quizów, które próbowałam Wam tutaj pokazać, uruchomić, ale mam także już raport z zadania domowego, które moi uczniowie w tym momencie robią. Myślę, że to wszystko, jeśli chodzi o Quizizz. Ja życzę Wam miłej zabawy i mam nadzieję, że często będziemy z Quizizza od tej pory korzystać. Dziękuję.